Wśród różowych traw ty prowadzisz jak ja. Biały rower z bagażnikiem na psa. Będzie co wpadnie, go nieco kupię, czasami nie ma na ruchy. Wczoraj w hotelu śniadanie, bo pykło, a dzisiaj w bramie okruchy. Nie mam na wódkę, nie mam co robić, nie mam nic do stracenia, wcale nie mile widziany w lokalach, więc pierdolę lokale. Zwinął coś ziomek, cham się pruje, wyłapał w globus, wpada w regał. Kimam na zipa w złotym wifonie, maczam kromkę chleba. Biorę ją na klatce na parapecie, jak ma na imię, nie wiem. Walimy z gwinta przy nocnym sklepie. Zamknij oczy i patrz, jednorożec. Pośród różowych traw ty prowadzisz jak ja. Biały rower z bagażnikiem na psa. Zamknij oczy i patrz, jednorożec. Pośród różowych